Dzień dobry. Dzień dobry. A proszę pani, a nie miała być kartkówka? Miała być kartkówka? A no tak, wyciągamy już karteczki. No nie, znowu. Tak, znowu. Dzień dobry. Dobra, tylko szybko zmieniłam make-up. Dzień dobry. No, dzień dobry, chcecie grać w grę? Czy możemy, czy nie, czy nie mamy czasu, czy mamy? No to możemy. To chodźcie. A gdzie dostaniemy 100 złotych? Dostaniecie jeszcze więcej. To gracie czy nie? Dzieci, teleportujemy się. Zobaczcie. Gdzie my jesteśmy? Za chwilę mi kwiatka tam rozwali. Tu będzie ta gra. Zaczynamy start. Tu, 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 tu. Jezu, no ja nie wiem, czy ja tutaj wytrzymam. Dzieci, wytrzymacie? Ja wytrzymam. Ja też gotowy. Na pewno nikt się nie czuje źle? Dobra, to zaczynamy start. Matko, te miejsca to też takie robią, co nie? No nie, już mi się make-up rozwalił. Będę musiała w to robić jeszcze raz. Jak to przejdę. No mi się jeszcze make-up nie zepsuł. Za chwilę może mi się zepsuć. Dobra. Pani chyba nie wytrzyma. No właśnie, czy ja wytrzymam. Bo wiecie, takie miejsca teraz robią, że szok jakiś. Co nie? To gdzie ja jestem? Witajcie w następnej grze. Wasza kolejna gra to znaleźć coś najtańszego. A można pomagać? Bo jak można, no to okej, a jak nie, no to sami będziemy to robić. Ty, no już mówiłam, żebyś powiedział ludziowi, żeby pomagali. Nie, nie można niestety pomagać. No dobrze. Dobra, dzieci, szukamy. Dobra, to jest najtańszego. Może coś lodówki? Nie, tutaj się nie nadaje, chociaż jakieś pierożki są. Ale nie wiem, czy to jest najtańsze. No chyba nie, bo to są duże. Ale nie, idę szukać dalej. Dobra, ja jakie świece z laserami. O, gruszka.